A, to ty, chłopie. Dobrze, że jesteś. Wszyscy na ciebie czekamy. Ekipa w gotowości, rolety zawieszone, jakieś żarełko też czeka. Wchodź szybko do środka, tam! O, znów mnie nakryliście w kuchni, ale tym razem nie będę mówił o akcesoriach kuchennych, a o roletach okiennych. Pokażę Wam najlepsze rozwiązania od firmy DecoDesign, które sprawdzą się w każdym pomieszczeniu. W kuchni postawiłem na roletę Mini Lux. Powierzchnia rolety została pokryta specjalnym impregnatem, dzięki któremu roleta nie będzie się brudziła. Drobinki kurzu nie wnikają w roletę, więc mogę się cieszyć długo jej kolorem i świeżością. A sami przyznacie, w kuchni świeżość to podstawa. Roleta ma charakter półzaciemniający. To oznacza, że odgradzam się od świata zewnętrznego, ale nie do końca odgradzam się od promieni słonecznych. Sami zobaczcie. Opuszczam roletę do samego dołu. I co? Zredukowałem promienie słoneczne, ale mimo zaciągniętej rolety do samego dołu, wciąż mam w kuchni jasno. DecoDesign ma w swojej ofercie mnóstwo kolorów. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A dla ciebie znalazłem świeże truskawki. Wow, pięknie wyglądają. W jadalni zdecydowałem się na model zebra, który daje mi możliwość regulowania dopływu światła. A to wszystko dzięki pasom, które mają różną przepuszczalność promieni słonecznych. Idealne na dzień i na noc. Świetnie się sprawdzą w jadalniach, gdzie musicie zatroszczyć się o odrobinę intymności podczas domowych, rodzinnych posiłków. A na przykład nie chcecie zasłon lub firan. Zebra będzie strzałem w dziesiątkę. Nowoczesny design, który wygląda naprawdę spektakularnie, sprawdzi się również w waszych biurach. Już sobie wyobrażam reakcję waszych klientów, którzy was odwiedzają. Chodźcie, pokażę wam mechanizm. Mechanizm samohamujący utrzymuje naszą roletę, nawet jeśli ta nie jest do końca rozwinięta. Tak jak w tym przypadku. Mechanizm warto montować po przeciwnej stronie klamki. Dodatkowo mamy tutaj napięcia boczne. Dwie żyłki po obu stronach rolety, które nie dopuszczają do gwałtownego odchylania się rolety na boki. Nawet przy otwartym oknie, uchylonym oknie. Oho, chyba zaczyna się mecz, co? Włączaj telewizor, gramy! O tak! Salon to chyba najważniejsze pomieszczenie w każdym mieszkaniu. To tutaj spędza się najwięcej czasu z rodziną, oglądając telewizję. Dlatego trzeba zapewnić sobie sto procent komfortu i relaksu, a pomogą w tym rolety DecoDesign sto procent zaciemnienia. Ochronią nas przed upalnym słońcem w letnie dni i przed wścibskim sąsiadem. Chodź do okienka, to ci coś pokażę.
Jak wszystkie rolety DecoDesign, moje rolety w salonie wyposażone są w mechanizm samohamujący, który możecie dobrać w kolorystyce pasującej do stolarki okiennej. Jasny brąz, ciemny brąz, biały albo szary. A dodatkowo na dole mamy obciążnik Lux, który chroni nasze rolety przed strzępieniem. Pokażę Wam, jak działa pięknie roleta. Do góry i na dół. Pięknie. Odgradzamy się przed sąsiadem i co ja widzę? Dawaj, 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 podaj, podaj, podaj. Tak jest! Gol, gol, gol! Gol, gol, gol! Sypialnia to pokój zarezerwowany na relaks i wypoczynek, co widać na załączonym obrazku. Nie jest to proste, kiedy sąsiad za ścianą ogląda mecz, ale na szczęście nie zdarza się to zbyt często. Kiedy aranżujecie wnętrze swojej sypialni, powinniście pomyśleć o roletach zaciemniających typu silver. Nie dość, że wprowadzają atmosferę intymności, to dodatkowo posiadają właściwości termoizolacyjne, czyli chronią nas przed przegrzaniem się pomieszczenia. A w sypialni to bardzo ważne, żebyśmy mogli dobrze wypocząć, dobrze się wyspać. Dodatkowo wybierając rolety typu silver, mam gwarancję, że przez wiele, wiele lat będę cieszył się ich pięknym wyglądem i kolorem. Bez względu na to, jakie rolety wybierzecie, gwarantuję Wam wysoką jakość, prostotę montażu oraz piękny wygląd. Oczywiście rolety DecoDesign dostaniecie w sklepach Mrówka. Oho, kolejna bramka. Czas na lekturę. Zeus śpi? Prawie.